Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Legii Warszawa, pan Czesław Michniewicz. Trenerze, poproszę o ocenę dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. Mecz rozpoczął się tak, jak tego oczekiwaliśmy. Podeszliśmy do przeciwnika bardzo wysoko, odbieraliśmy wysoko piłkę, stwarzaliśmy sytuacje, akcje były płynne, szybko zdobyliśmy bramkę. Wydawało się, że wszystko jest pod kontrolą. Jeden moment, nasz słabszy moment w pierwszej połowie, rzut rożny, którego też można było uniknąć. Straciliśmy bramkę i troszeczkę gra już nie wyglądała tak dobrze, ale niemniej jednak przeciwnik nie stwarzał sobie w tym czasie wielu sytuacji. Po przerwie wróciliśmy do gry, znowu przeważaliśmy, zdobyliśmy bramkę na dwa jeden. Naszym największym problemem w tym spotkaniu było to, że mając tyle okazji, wytwarzając sobie tyle okazji bramkowych po płynnych akcjach, po dobrych rozwiązaniach, które stosowali nasi zawodnicy, nie byliśmy w stanie strzelić trzeciej bramki, która prawdopodobnie przesądziłaby o losach tego meczu. Podobnie było przy stanie jeden zero, gdzie nie udało nam się strzelić bramki na dwa zero, a okazji było dużo. Naszym problemem dzisiaj była tylko skuteczność. Reszta funkcjonowała dobrze, oczywiście nikt za to punktów dodatkowych nie przyznaje. Graliśmy u siebie, straciliśmy dwa punkty i na pewno nie tak wyobrażaliśmy sobie ten dzisiejszy wieczór. Pracujemy dalej, na pewno jest żal, ale nie ma załamania z naszej strony, bo gra, tak jak mówię, momentami była bardzo dobra, momentami była dobra, a te dwa momenty nasze słabsze w meczu przeciwnik wykorzystał i przez to straciliśmy nasze punkty.
Trenerze, nawiązując do dobrych momentów, pan Olgierd Kwiatkowski, Interia pyta, czy bramka Kapustki to największy plus dla trenera?
Nie, dla mnie każda bramka jest plusem, każda bramka plusem jest dla zawodnika, który tę bramkę zdobywa. Ta bramka padła po bardzo ładnej akcji, składnej akcji, której w tym spotkaniu było bardzo dużo. Bartek się znalazł we właściwym miejscu, inni zawodnicy też mieli swoje okazje przy stanie jeden zero. Fajn, fajną akcję przeprowadziliśmy, gdzie Paweł Wszołek uderzał z woleja, szkoda, że to nie wpadło na dwa zero. Na pewno cieszy bramka każdego naszego zawodnika. Cieszy to, że Bartek wraca do dobrej dyspozycji w każdym spotkaniu, gra coraz lepiej i, i to jest największy plus dla nas.
Filip Jastrzębski, Polskie Radio. Tre- czy uważa trener, że ten mecz można było zamknąć przy wyniku jeden zero i dwa jeden?
No to jest ta sytuacja, o której mówiłem, że brakowało nam skuteczności, żeby zdobyć drugą, może i trzecią bramkę przy stanie jeden zero, bo okazje ku temu były, nie cofnęliśmy się, szukaliśmy kolejnej bramki, tak samo przy dwa jeden. Nie staraliśmy się bronić tego wyniku, tylko szukaliśmy trzeciej bramki. Był taki moment w tym meczu, który przeciwnik wykorzystał. Pogubiliśmy się troszeczkę, przypadkowe wybicie Mladena pod nogi Świerczoka, który miał praktycznie jedną okazję w tym meczu i on zamienił na bramkę. Strzał nie do obrony, także tutaj Artur nie mógł nam w tym momencie pomóc i później gra wróciła znowu jak gdyby na naszą stronę, czyli my przeważaliśmy, mieliśmy sytuację, Mladen miał świetną sytuację prawą nogą, mógł strzelić to na trzy dwa i, i dzisiaj byśmy byli w innym nastroju, ale mówię, to jest piłka, wszystkiego się nie wygra, żałuję bardzo, że to w takich okolicznościach zremisowaliśmy, ale Tego już nie zmienimy niestety.
Mam jeszcze dwa pytania od naszej redakcji Legia kropka com. Trenerze, Legia wyjątkowo często strzelała dziś z dystansu. To jeden z najważniejszych elementów, nad jakimi pracuje zespół.
Pracujemy nad tym elementem, bo mało oddawaliśmy strzałów w ostatnim czasie, ale też pracujemy nad stałymi fragmentami gry. Dzisiaj przeciwnik miał jeden rzut rożny, zamienił go na bramkę yy, po strzale głową. My tych rogów mieliśmy, zdaje się, jedenaście albo dwanaście i niestety nie udało nam się tego zamienić na bramki. Także pracujemy nad strzałami z dystansu, pracujemy nad stałymi fragmentami gry. Mam nadzieję, że to będzie przynosiło efekty.
Ostatnie pytanie, czy trener zadowolony jest z poruszania się zawodników, wychodzenia na pozycję? Często można słyszeć, jak trener podpowiada piłkarzom, gdzie się ustawić.
Jestem momentami zadowolony, momentami nie, bo kiedy wychodzą na pozycję, to jestem zadowolony, ale przychodzi taki moment, czasami to jest moment taki troszeczkę zadyszkę zawodnik złapie, włączy się w jedną akcję, wróci do, na swoją pozycję, później jest kolejna akcja i widać, że troszeczkę łapie oddech, to jest normalne w piłce, ale generalnie pracujemy nad tym, żeby wychodzić na pozycję, zdobywać przestrzeń, zdobywać teren, grać na wolne pole, nie tylko piłkę do nogi. Na pewno nad tym musimy jeszcze wiele, wiele pracować, ale cieszy mnie to, że zawodnicy już sami potrafią ocenić, jak tak oglądamy wspólnie fragmenty na odprawach, to już widzą, co zrobiliśmy dobrze według naszych założeń, co można było zrobić lepiej. No i tak chciałbym, żeby ta drużyna się rozwijała.
Dziękuję trenerze. Kończymy dzisiejszą konferencję. Widzimy się po następnym spotkaniu.
Dziękuję, dobranoc.